Witajcie w podcaście Zrównoważony rozwój przedsiębiorstw rodzinnych. W siódmym odcinku opowiedzieliśmy Wam o wartościach społeczno-emocjonalnych, które decydują o tym, że firmy rodzinne funkcjonują inaczej niż ich nierodzinne odpowiedniki. W dzisiejszym odcinku przedstawimy ważny zasób niematerialny, jakim jest orientacja przedsiębiorcza, oraz opowiemy o tym, jak wpływa na długoterminowy sukces przedsiębiorstw rodzinnych, a także na ich zaangażowanie w zrównoważony rozwój. Orientacja przedsiębiorcza to kluczowy zasób, który pozwala firmom odkrywać i wykorzystywać nowe szanse, a także adaptować się do zmieniającego się otoczenia, np. poprzez zmianę strategii, sposobu myślenia lub nawet zerwanie z dotychczasowymi tradycjami i nawykami. Dla firm rodzinnych, które często opierają się na wieloletnich wartościach i normach, może to oznaczać gotowość do ewolucji, aby lepiej dostosować się do rynku. Firmy z wysoką orientacją przedsiębiorczą często wyróżniają się swoją zdolnością do innowacyjności, elastyczności i szybkiego reagowania na zmieniające się warunki rynkowe. Badania pokazują, że przedsiębiorstwa rodzinne o wyższej orientacji przedsiębiorczej częściej angażują się w zrównoważony rozwój. Aby tworzyć nowe rozwiązania biznesowe i dostosowywać strategie do wyzwań środowiskowych i społecznych, firmy muszą być otwarte na zmiany i innowacje.
Aby lepiej zrozumieć orientację przedsiębiorczą w firmach, naukowcy wykorzystują do jej pomiaru skalę składającą się z 5 wymiarów. Są to skłonność do ryzyka, innowacyjność, proaktywność, konkurencyjna agresywność oraz autonomia. Przyjrzyjmy się bliżej każdemu z tych wymiarów. Pierwszym wymiarem orientacji przedsiębiorczej jest skłonność do ryzyka. Jest to gotowość firmy do podejmowania odważnych decyzji i inwestowania znacznych zasobów w przedsięwzięcia, które mogą być obarczone niepewnością. Firmy, które charakteryzują się wysoką skłonnością do ryzyka, często podejmują śmiałe działania, takie jak wejście na nowe rynki lub wprowadzenie innowacyjnych produktów mimo potencjalnych zagrożeń. Kolejnym wymiarem orientacji przedsiębiorczej jest innowacyjność, która oznacza skłonność do kreatywności, eksperymentowania i wprowadzania nowych produktów, usług oraz procesów. Firmy o wysokim poziomie innowacyjności nie boją się podejmować wyzwań i wprowadzać nowoczesnych rozwiązań, które mogą wyróżnić je na tle konkurencji. To również oznacza inwestowanie w badania i rozwój, co jest szczególnie istotne w dynamicznie zmieniającym się otoczeniu rynkowym. Trzecim wymiarem orientacji przedsiębiorczej jest proaktywność, która powoduje, że firmy przewidują przyszłe potrzeby rynku i wyprzedzają konkurencję, wprowadzając nowe produkty lub usługi, zanim pojawi się na nie popyt. Firmy, które wykazują wysoki poziom proaktywności, są zdolne do szybkiego dostosowywania się do zmian rynkowych i zdobywania przewagi konkurencyjnej. Ich działania są nastawione na przyszłość, co pozwala im długoterminowo utrzymywać się na rynku. Następnym wymiarem orientacji przedsiębiorczej jest konkurencyjna agresywność, która decyduje o tym, że firma intensyfikuje swoje wysiłki, aby przewyższyć rywali. To oznacza aktywne działanie na rynku, często z większą determinacją i zasobami niż konkurencja, które może przejawiać się w różnych formach, od bardziej intensywnych kampanii marketingowych po szybkie i zdecydowane wejście na nowe rynki.
Ostatnim, ale nie mniej ważnym wymiarem orientacji przedsiębiorczej jest autonomia, która odnosi się do zdolności do samodzielnego podejmowania decyzji i realizowania nowych przedsięwzięć. Dzięki temu liderzy firm są w stanie szybciej reagować na zmiany rynkowe i realizować wizję rozwoju, która często jest specyficzna dla danego przedsiębiorstwa. W firmach rodzinnych autonomia jest szczególnie istotna, ponieważ daje przestrzeń do podejmowania decyzji zgodnych z rodzinnymi wartościami i długoterminowymi celami. Jak zatem polskie przedsiębiorstwa rodzinne oceniają orientację przedsiębiorczą swoich firm? Badania przeprowadzone wśród polskich firm rodzinnych pokazały, że oceniają one swój poziom orientacji przedsiębiorczej na poziomie 3,88 w skali od 1 do 5. Najwyżej ocenionym aspektem wśród badanych firm była innowacyjność z wynikiem 4,17. Pokazuje to, że przedsiębiorstwa rodzinne przywiązują dużą wagę do nowych pomysłów, inwestycji w nowe technologie, rozwijanie nowych produktów lub usług, a także cenią sobie otwartość na zmiany i chętnie adoptują się do zmieniających się warunków rynkowych. Badani wysoko ocenili także autonomię na 4,15. Wynik ten sugeruje, że firmy rodzinne szczególnie cenią sobie niezależność pracowników. Może to świadczyć o kulturze organizacyjnej, która promuje swobodę działania i odpowiedzialność, umożliwiając pracownikom większą kreatywność i inicjatywę. Również proaktywność została dość wysoko oceniona na 3,98. Wskazuje to na otwartość firm rodzinnych do aktywnego poszukiwania nowych możliwości rynkowych i wyprzedzania trendów rynkowych zamiast reaktywnego podejścia. Może to świadczyć o dynamicznym podejściu do zarządzania i strategii biznesowej. Badani relatywnie nisko ocenili swoją skłonność do podejmowania ryzyka na 3,63. Zachowawcza postawa przedsiębiorstw rodzinnych może wynikać z pragnienia ochrony spuścizny i stabilności finansowej firmy, co jest często ważniejsze niż potencjalne, choć niepewne zyski.
Najniższe oceny uzyskała konkurencyjna agresywność z wynikiem 3,21. Może to sugerować, że firmy rodzinne preferują mniej agresywne strategie rynkowe. Taka postawa może być związana z dążeniem do utrzymania długotrwałych relacji z klientami i partnerami biznesowymi, a także z unikaniem konfrontacji rynkowych, które mogą negatywnie wpływać na wizerunek firmy. Ciekawym odkryciem jest to, jak struktura własności wpływa na orientację przedsiębiorczą. Firmy, które częściowo są własnością osób spoza rodziny, wykazują wyższy poziom orientacji przedsiębiorczej. Może to sugerować, że świeże spojrzenie i różnorodność opinii mogą stymulować bardziej dynamiczne podejście do biznesu. Także firmy, które oceniają swoją pozycję rynkową jako powyżej przeciętnej, wykazują wyższy poziom orientacji przedsiębiorczej. To może wynikać z faktu, że proprzedsiębiorcze działania prowadzą do lepszych wyników, co z kolei sprzyja dalszej innowacyjności i proaktywności. W badaniach nie zauważono znaczącej różnicy w ocenach orientacji przedsiębiorczej w zależności od udziału rodziny oraz kobiet w zarządzie czy różnorodności pokoleniowej. To wskazuje na to, że w firmach rodzinnych, niezależnie od składu zarządu, zachowania przedsiębiorcze mogą być na zbliżonym poziomie. Nie zaobserwowano także znaczących różnic w orientacji przedsiębiorczej w zależności od wieku firmy. Zarówno młodsze, jak i starsze przedsiębiorstwa rodzinne mogą wykazywać podobne poziomy orientacji przedsiębiorczej. Podobnie intencje dotyczące sukcesji czy przeprowadzone sukcesje nie miały wyraźnego wpływu na poziom orientacji przedsiębiorczej. To może oznaczać, że przygotowania do przekazania firmy nie są bezpośrednio związane z jej przedsiębiorczym nastawieniem. Podsumowując, badanie orientacji przedsiębiorczej w firmach rodzinnych ujawniło, że jest to złożone zjawisko składające się z wielu różnorodnych cech i zachowań. Analiza wykazała, że istotne znaczenie dla poziomu tej orientacji mają dwa główne czynniki: obecność współwłaścicieli zewnętrznych oraz pozytywna ocena sytuacji rynkowej firmy.
W dzisiejszym odcinku przedstawiliśmy Wam kilka informacji na temat orientacji przedsiębiorczej w firmach rodzinnych, analizując wyniki naszych niedawnych badań. Natomiast w kolejnym odcinku opowiemy Wam o wynikach badań jakościowych, które stanowiły kontynuację badań ilościowych. Tymczasem zapraszamy na naszą stronę internetową biznesirodzina.pl, skąd możecie pobrać pełny raport dotyczący naszych badań nad zrównoważonym rozwojem firm rodzinnych. Zapraszamy też na nasz profil na Facebooku facebook.com/przedsiębiorstwa rodzinne. Dziękujemy za uwagę.